Raid Day na Groudona, słuchajcie, dzisiaj złapałem taką sztukę, taką sztukę, taką sztukę, taką sztukę. Lecą fajnie, już zebrałem 30 XL-ek. Mam odpalonego tutaj Mega Steelixa, żeby fajnie leciały. Mam ten bilet. Wielkie podziękowania dla Voyagera. I słuchajcie, odpalmy sobie też Lucky Eggi, no bo z biletem 15 tysięcy, no to z jajkiem 30 tysięcy za rajda. Jest sens odpalać moim zdaniem Lucky Egga przy takich ilościach już expa. Wiadomo, że kiedyś ten poziom 60 będzie w grze. Kurczę, 20 osób było w lobby, ja wszedłem i akurat jestem pierwszy w nowym. No może ktoś ze mną jeszcze wejdzie, tam z tyłu się parę osób pociąga. Muszę, słuchajcie, przyspieszyć tempa, bo tam przed nami chodzą szybciej tutaj ta grupa. Widzę, że masa ludzi przyszła. Tak z 50 osób. A Groudonek jest ważny, jeśli chodzi o XL-ki, bo niedługo Shadow Groudon to będzie dopiero dobry poczek. O tym więcej za chwilę. Dobra, znalazło się, słuchajcie, 20 osób. Za mną jest Rotunda. To się nazywa Rotunda, może dlatego, że jest, nie wiem, okrągła. Tak mi się kojarzy z słowem rotate, obracać się. 20 ludzi w rajdzie, to się fajnie, przyjemnie zbija. Tutaj orka uwolniona, ale nie w formie primal, bo tak jak mówię, wolę mieć Megasa tego pod więcej XL-ek i tak jest 20 osób w rajdzie, no to i tak zbijemy szybko, a dla mnie też jest ważna kwestia, żeby dostawać więcej XL-ek za łapanie Groudona dzięki bonusowi za posiadanie odpalonego Megasa ze zgodnym typem. A potrzebuję zebrać łącznie grubo ponad 300 XL-ek, jeśli chcę wymaksować Shadow Groudona na poziom 50. A Shadow Groudon, słuchajcie, pojawia się w Pokémon Go. W przyszłym tygodniu wraz z eventem zespołu R u Giovanniego będziemy mogli wywalczyć tego jegomościa. Spoiler alert, będzie dobry, słuchajcie, to będzie oczywiście top 2 Pokémon z DPS-u, jeśli chodzi o typ ziemny. Oczywiście po Primal Groudonie, no ale Primala lub Megasa można mieć odpalonego tylko jednego, także posiadanie jakiegoś jeszcze innego, silnego Pokemona z danego typu jest jak najbardziej okej, jak najbardziej wskazane. Czy zrobię tego Shadow Groudona? To zależy właściwie od dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz jest dzisiaj. Czy uzbieram dostateczną ilość XL Candy do Groudona podczas dzisiejszego eventu? No a drugi temat to jest to, czy w ogóle trafię Shadow Groudona z dobrym IV, bo jeśli trafię z beznadziejnym blisko podłogi, no to mogę mieć pewne tutaj wątpliwości, czy warto wydać te 300 ponad Candy XL i być może wtedy zdecyduję się poczekać, aż Shadow Groudony będą kiedyś na Shadow Raidach i popolować na lepszą sztukę. Ale ogółem to jest fajny temat do ogarnięcia, taki powiedzmy cel, który kiedyś na pewno chciałbym w Pokémon Go zrealizować, czyli Shadow Groudon na 50 levelu. Jak mi się to nie uda od razu, no to mam nadzieję, że kiedyś w późniejszym terminie docelowo takiego właśnie Pokemonka sobie zrealizuję. Tak jak marzyłem o Shadow Shiny Mewtwo na poziomie 50 i to zrealizowałem, to tak samo mam nadzieję, że skończy się moje dążenie do Shadow Groudona na poziomie 50. A to jest gra długoterminowa, pamiętajmy, że nie wszystkie cele realizuje się od razu, na niektóre warto troszkę poczekać. O, i też zdążyłem na nowe lobby. Dobra, trudno. Dzisiaj mam 15 pomarańczowych pasów do zużycia, jak dobrze liczę. Także troszkę tych rajdów trzeba porobić. Ej, od razu pełne, full lobby, 20 osób, fajnie. Oczywiście tutaj podpiąłem się pod grupę organizowaną przez naszego szczecińskiego ambasadora społeczności. Na Campfire było oznaczone, gdzie to spotkanie będzie. I rzeczywiście, tak jak było oznaczone na mapie, w tym miejscu zebrali się ludzie o tej godzinie, w ten dzień. To jest fajna opcja. Jak nie wiecie, gdzie są wasze lokalne grupy, szukajcie ambasadorów, szukajcie na Campfire'ze oznaczonych eventów.
Czy mógłbym zdjęcie?
Mógłbyś zdjęcie, jasne, dawaj.
Uuu, szaniaczek. Dobrze, drugi dzisiaj, drugi dzisiaj. Ale to jest mega przyjemne, bo rzucasz pineappa, rzucasz na pałę i możesz iść dalej. 360 XL na maksowanie Shadowa, czyli tyle potrzebuję właściwie do Groudona uzbierać. Będzie ciężko, ale shiny seta, kurczę. A przypomnij, ile grasz w Pokemon Go teraz?
Ojej.
Bo kiedyś grałeś, a teraz wróciłeś od pół roku, tak?
No tak, no tak to od 2017 zaczynałem, no i teraz przez 2 lata miałem przerwę, zacząłem teraz od grudnia.
No. I już.
A miałem tylko wytradować Pokemony.
I już Shando, nie?
Tak, no.
<laughs> Rare Candy XL nawet leciało. Już drugi raz dzisiaj, wow. Szok i niedowierzanie. I trzeci shiny. A rzucę tego Silver Pineapple, masz rację.
No.
Jednak Candy, wiadomo, też się przydadzą kiedyś.
Zawsze więcej.
Zawsze więcej. Bartosz, jak zwykle, <laughs> to za jakiegoś czasu ten, regionalkę potrzebuje. Tym razem Relicanth dla odmiany. Bez problemu, z Barcelony.
Podaruj Bartoszowi Regionala, taki program powinien być.
Tak, tak, to już się robi miniseria na kanale.
<laughs>
<laughs> Także już trzeci, jeszcze kilka ci zostało i będzie załatwiona sprawa.
Tak, tak.
O, dzisiaj bez laki niestety. Uuu, czwarty dzisiaj. Wow. No nie, moi drodzy, też są po prostu jaja. Yeah. Piąty shiny Groudon dzisiaj. To był ostatni rajd, słuchajcie, bo zbiliśmy ich nie wiem ile, zaraz policzę właściwie. 2 godziny grania dla mnie już wystarczy. Pomarańczowe Raid Pass się skończyły, teraz lecą już zielone, więc to znak, że pora kończyć. 120 candy dzisiaj ponad zebrane XL-ek. Mam prawie 200 candy XL. No nie dobiłbym dzisiaj tych 360, nie ma szans. Dobiłbym tak kolejne powiedzmy 60, czyli miałbym 260. To już przy następnej okazji dobiję. To już po prostu przy następnej okazji, jak będą na przykład Shadow Groudony może na rajdach. No chyba że siądzie mi naprawdę jakiś mega fajny Shadow Groudon teraz Giovanniego i będę zdecydowany na jego maksowanie, no to ewentualnie można by Rare Candy XL użyć, nie? Żeby sobie dobić te XL-ki. Bo nieźle, nieźle generalnie, moi drodzy. Ile dzisiaj zbiłem Groudonów, zobaczmy. 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17 plus 2 mi uciekły, to 19. 19 w 2 godziny to jest dobry wynik, naprawdę dobry, jak na chodzenie pieszo. I 120 XL w 2 godziny to też jest dobry wynik, naprawdę. I V-ki tutaj, no jak nie ma sety, to nawet nie patrzę, szczerze mówiąc, tak bardzo, bo jak jest shiny, to i tak pójdzie na Lucky Trade ewentualnie. Także 5900 Primal Energii. Nie było źle, nie było źle, słuchajcie. Fajny evencik, fajnie, że są ci ambasadorzy społeczności, fajnie, że są te oznaczane eventy w ogóle na mapce w Campfire'ze. 5 shiny mi dzisiaj weszło. Mi więcej wchodzi shiny legend niż nie legend, nie? Tak po prostu na rajdowaniu tak to już jest. Ale ostatnio w ogóle mi się Cutiefly złapał wczoraj do Shiny Pokédexu, także nie miałem go wcześniej. Aha, no i udało się, słuchajcie, mojemu tureckiemu przyjacielowi zmienić obywatelstwo na kazachskie, teraz jest obywatelem Kazachstanu. Także mam tego, słuchajcie, questa na Zaruda. Kosztował 15 zł u mojego koleżki z Kazachstanu, bo rzeczywiście, rzeczywiście musiał zmienić obywatelstwo. <laughs> Także za 15 jest to jeszcze akceptowalna dla mnie osobiście cena na tego questa na Zaruda, więc zgodziłem się, że oddam mu kasę, oddałem mu kasę, a on mi wysłał tego questa. 15 zł jest akceptowalne dla mnie. 45 nie byłoby akceptowalne. Także teraz sobie robię ewolucję właśnie trawiastych Pokemonów, bo to jest mój trzeci etap questa na Zaruda. A, bo to był para, nie ewolucja, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ciach. W ogóle Skiploom to jest taki wesoły Pokemonek. Bardzo mi się podoba, zawsze go lubiłem. Tutaj w tym trzecim etapie jest Cacnea.
Critical. Tutaj będziemy mieli Insensika, super efektywny, mroczne, berry. Dobra, zaraz to sobie zrobimy na spokojnie. Dobra, jeszcze piąty etap, 3 rajdy, 15 różnych gatunków i 5 gruntów Team Go Rocket. To mi chwilkę zajmie, mam 15% baterii, ale może się uda jeszcze dzisiaj to ogarnąć. Ale tymczasem krótka przerwa na Chicken Orange. Mniam. Pragnę uspokoić tych z was, którzy pamiętają, że mam alergię na niektóre cytrusy, ale moja alergia na pomarańcze jest taka dosyć słaba. Chyba 6 na 10, 5 na 10, coś takiego, o ile dobrze pamiętam tą skalę, czyli generalnie napić się szklanki soku pomarańczowego lepiej nie, bo źle się to skończy, ale takie mięsko w sosiku troszkę pomarańczowym, mam nadzieję, że raczej mi nie zaszkodzi. A już się ciągnęło to za mną od dawna. A tymczasem sobie, słuchajcie, zbijam zespół Rocket, bo 5 razy z zespołem Rocket, ale jadę na 9% baterii. Może zdążę złapać Zaruda, zanim padnie mi bateria, a jak nie, to dopiero w domu albo w studiu. No słuchajcie, kurczę, kiepska informacja. Patrzcie na to. Przestała działać, tak po prostu. Dobrze, że jest ubezpieczona. Nie działa, także nagrywam to iPhone'em. Ściągnąłem Pokémon Go na starego Androida z powrotem. I tutaj taka wesoła niespodzianka w tym questie, zobaczcie. Shiny Absol. Ale powiem wam, że nawet mnie to nie pociesza, kurczę, w związku z tą kamerą, bo to jest nowiutka kamera, ma 4 albo 5 miesięcy, kosztowała 3200 zł. Nic nią nie robiłem, nie spadła mi nic, po prostu chciałem włączyć, nie włączyła się. Podładowałem, dalej się nie włącza. Szukałem, jakimi tam przyciskami się robi hard reset, jak wymusić wyłączenie, dalej się nie podnosi. Także chyba zostało wysłanie na serwis. Ale no właśnie, nie będzie kamery przez parę tygodni prawdopodobnie. Także będziemy jakoś musieli sobie radzić. Tak wygląda ten Shiny Absolek. Zobaczmy teraz, słuchajcie, Zaruda. Nie jest taki szokujący dla mnie moment, bo Zaruda już miałem, to będzie mój drugi, ale hej, za 15 zł, no to dobra cena. Nawet za 15 to jestem zadowolony. Ciekaw jestem, czy będzie dobre IV. Mogłem się bawić w odpalanie czegoś tam, żeby było więcej XL-ek. Ja i tak nie wzmocnię tego Pokemona, powiedzmy sobie szczerze. Więc no właśnie. IV jest przyzwoite. Właściwie lepsze od tamtego poprzedniego, nie? Tamtego poprzedniego widzę sobie zrobiłem na 40 level. Jakoś tam muszę palcami gibać. Nie wiem, czy nawet te 15 zł był warty ten quest. A wy? Ci, którzy go kupiliście, napiszcie, co wy sądzicie. I jak wam poszedł Raid Day na Groudona w Pokémon Go. Szansa była na Shiny 1 na 10, więc u mnie osobiście była troszkę większa, tak z 1 na 5 może. Pamiętajcie o łapeczce na dobre szczęście, żeby, słuchajcie, jak najszybciej udało się naprawić kamerę. To jest teraz w tym momencie kluczowe. Trzymajcie się i na razie.